Studnia była głęboka i na długim sznurze musiano spuszczać wiadro, aby dosięgło wody. Ciężko też było pełne wyciągnąć do góry i ręka zabolała, zanim stanęło na zrębie. Woda w studni była chłodna, a przeźroczysta jak kryształ, ale słońce w zwierciadle nie przeglądało się nigdy. Żaden promyk nie dosięgał do dna studni, choć zaglądał do środka ciekawie, podziwiając zielony mech i wodorosty, którymi porastały kamienie jej ścian.
W studni mieszkała od dawna cała rodzina ropuch. Dostały się tu przed laty, przypadkiem, dzięki babce, która przyjechała w wiadrze i nie miały zamiaru powracać na ziemię. Zielone żabki, które jeszcze dawniej złożyły tutaj swoje państwo, gościnnie powitały przybyszów. Uznały w nich krewnych i nazwały ich gośćmi. Ale goście osiedlili się, a ktoś na dobre utrzymując się nie tak łatwo o przyjemniejsze mieszkanie na świecie, że tutaj mają zupełną swobodę, mogąc przebywać z równym bezpieczeństwem i w wodzie, i na lądzie. Lądem nazywały one wilgotne i porosłe mchem kamienie, stanowiąc ściany studni.
Razu jednego babka ich, stara ropucha, dostała się przypadkiem wraz z wodą do wiadra. Nie wiedziała, co począć, kiedy ciągnięto ją w górę. Nagle oślepiający blask słońca pozbawił ją prawie wzroku. Poczuła ból w oczach, a więc przerażona wyskoczyła z wiadra, uderzyła o kamień i z wielkim pluskiem i hałasem wpadła znowu do wody. Przez trzy dni po tym wypadku leżała chora na ból krzyża, ale przyszła do siebie i odzyskała zdrowie.
Rozumie się, że niewiele mogła ona opowiedzieć wnukom o tej podróży i o nieznanym świecie, który się rozpoczynał poza studnią. To wiedziała jednakże, czego się domyślały zresztą wszystkie żaby, że świat inny istnieje tam na górze. Mogłaby ona coś o nim opowiedzieć, gdyż naprawdę chciała, ale nie lubiła mówić i nawet na pytania zwykle odpowiadała milczeniem.
Gruba, niezgrabna, brzydka!
Mówiły o niej żabki zielone z niechęcią.
Z pewnością jej dzieci będą kiedyś takie.
Być może.
Odpowiedziała urażona ropucha.
Lecz w głowie jeden z nas mieści się klejnot niezmiernie cenny, a może w mojej własnej, a z was żadna nie posiada nic takiego.
Żabki zielone szeroko otworzyły oczy, słuchając o drogocennym klejnocie, ale spostrzegły, że młode ropuchy patrzą na nie z wielką dumą. Wykrzywiły się pogardliwie i umknęły w głąb studni. Ropuszęta tymczasem kiwały głowami i wyciągały tylne nogi na znak zadowolenia. Każde myślało, że zapewne ono ma w głowie drogi klejnot.
I postanowiło bardzo ostrożnie obchodzić się ze swoją osobą.
Przez kilka dni zaledwie ośmielały się skakać, a karki tak im zesztywniały od prostego trzymania głowy, że długo znieść tego nie mogły. Otoczyły więc babkę, zaczęły pytać.
Co to jest klejnot?
Dlaczego tak drogi? I dlaczego dumne być z niego powinny?
Klejnot?
Odparła babka.
Jest to coś takiego wspaniałego, że się wcale opisać nie da. Temu, kto go posiada, sprawia rozkosz niewymowną, w nich zaś budzi zazdrość. Zresztą nie pytajcie mnie o więcej, bo nic już nie odpowiem.
To już wiem teraz, że ja nie mam klejnotu w głowie.
Zawołała najmłodsza i najbrzydsza z ropuch, tak szkaradna, że trudno było patrzeć na nią.
Skąd by się we mnie wzięła rzecz tak droga? A jeżeli w innych ma to budzić zazdrość, to mnie by nie cieszyło. Nie chcę żadnego klejnotu, wolałabym wydostać się tam, na brzeg studni i świat zobaczyć. To musi być coś cudownego.
Zostań gdzie jesteś, kiedy ci tu dobrze.
Odrzekła stara.
To przynajmniej znasz wszystko. Uważaj tylko, żeby wiadro cię nie potrąciło.
Bo mogłoby cię zabić!
Gdyby cię przypadkiem zaczerpnęli z wodą, pilnuj się dobrze, żebyś nie wpadła. Nie każdy umie tak jak ja zręcznie wyskoczyć, a złamać nogę to niewielka przyjemność.
Potwierdziła mała ropucha, co znaczyło w jej języku:
Ach, ach, moja babciu!
Z każdym dniem jednak goręcej pragnęła wydostać się na górę.
Tęsknota do jasnego, nieznanego świata, który olśniewa blaskiem.
Jak mówiła babka, wzrastała w niej codziennie, snu jej pozbawiała, nie dawała spokoju. To też gdy dnia pewnego pełne wody wiadro zatrzymało się na minutę przy kamieniu, gdzie żaba myślała, siedząc na mchu zielonym. Nie zawahała się ani sekundy i wskoczyła do wody.
Nie miała nawet czasu zastanowić się nad tym, co zrobiła, gdy olśnił ją blask wielki i jednocześnie prawie wleciała z wiadra na wilgotną ziemię.
To, cóż za potwór!
Zawołał parobek, który wylewał wodę, i kopnął ropuchę butem z drewnianą podeszwą tak mocno, że ogłuszona padła O kilka kroków między gęste pokrzywy.
Kiedy przyszła do siebie, ujrzała dookoła las cienkich, chłodnych i zielonych liści, przez które przedzierały się plamki złociste. I zrobiło się tak miło, jak ludziom, kiedy w cienistym lesie widzą złote słońce prześwicające przez gęstwinę liści.
O, tu ładniej niż w studni!
Zawołała zachwycona.
Tutaj chciałabym przebyć całe życie.
I położyła się na mokrej ziemi, pod liśćmi pokrzywy. Tak przeleżała godzinę, dwie prawie, ale ciekawość znów budzić się zaczęła.
Co też tam dalej może być?
Myślała.
Kiedy aż tutaj doszłam, muszę spróbować jeszcze zajść i trochę dalej. Czemuż bym nie miała poznać całego świata?
I posuwając się szybko, jak mogła, doszła do drogi. Oblało ją słońce gorące, jasne, kurz obsypał całą, kiedy na drugą stronę w poprzek przechodziła.
Tutaj to prawdziwie sucho.
Rzekła do siebie.
Strasznie sucho, aż dusi.
Przedostała się wreszcie na drugą stronę drogi, gdzie był rów dość wilgotny i głęboki. Nad rowem rosły niezapominajki, spireje, białe ciernie, a na płocie pięły się dzikie powoje obsypane biało-różowymi kwiatami.
Motyl zleciał z kwiatka i usiadł na drugim. Ropucha myślała, że to kwiat oderwał się od łodygi i wzleciał do góry, aby z wysoka lepiej świat obejrzeć. To wydawało jej się całkiem naturalne.
O, gdybym ja tak unosić się mogła!
Pomyślała z zazdrością.
Kwak! Co za wspaniałości! Jakże ten świat jest piękny!
Osiem dni szczęśliwych przebyła ropucha w rozkosznym rowie, gdzie nie brakowało żywności ani wygód. Dziewiątego dnia jednak powiedziała sobie:
Pójdźmy dalej.
Wprawdzie, czyż mogło znaleźć coś na świecie piękniejszego i wspanialszego? Czegoż jej tu brakowało? Chyba towarzyszki, choćby zielone żabki. Właśnie ostatniej nocy wydawało jej się, że wiatr przynosi dobrze znane głosy, zwiastujące bliskość krewniaków.
Co to za życie?
Rozmyślała sobie.
Wydostać się ze studni, odpocząć w pokrzywach, przebyć taką suchą i palącą drogę. Wreszcie ten rów wspaniały. Ale to nie dosyć. Dalej, naprzód. Muszę odnaleźć ropuchy albo zielone żabki. Sama natura wystarczyć nie może, kiedy potrzebuję towarzystwa.
I wyruszyła dalej. Przez łąkę doszła do dużego stawu, zarosłego trzciną, i zaczęła przechadzać się dookoła. Inne żabki zauważyły ją wkrótce.
Dzień dobry! Jak się tu pani podoba? Przepraszam, może panu? Zresztą Każdy gość mile jest u nas witany.
Zaprosiły ją zaraz na wieczorny koncert w domowym kółku. Amatorskie siły, wiele zapału. Na drobiazgi trzeba być wyrozumiałym. Co się tyczy przyjęcia, staw pełen czystej wody i co sobie kto znajdzie. Jak w domu, bez ceremonii. I znowu zabawiła ropucha dni kilka w przyjemnym towarzystwie, po czym zapragnęła iść dalej. Czuła dziwną tęsknotę do czegoś lepszego.
W drogę!
Rzekła sobie. Tyle rzeczy miała jeszcze do poznania. Nad nią świeciły gwiazdy jak złote iskierki. Księżyc i słońce wypływały na niebiosa, posuwały się wyżej, wysoko i zniżały na powrót.
Kto wie, czy ja i teraz nie jestem w studni.
Myślała żaba.
Prawda, większe i piękniejsze, ale zawsze głębokie. Chciałabym się znowu wydostać tam, na górę. Och, jak ja tego pragnę! Jaka tęsknota pociąga mnie dalej, wyżej, bez końca.
Spojrzała na błyszczący jasny księżyc w pełni i pomyślała znowu.
A może to jest wiadro, które się spuszcza na dół? Gdybym w nie skoczyć mogła, gdzie by mnie wyniosło? A może słońce jest tym wielkim wiadrem? Takie błyszczące, takie ogromne, tam mogłybyśmy pomieścić się wszystkie. Trzeba tylko nie ominąć sposobności i uważać. Trudno to dosyć, bo oślepia blaskiem, ale kto chce coś poznać? O tak, mi w głowie coś świeci chwilami. Jaśniej niż klejnot, o którym mówiła nam babka. Tego nie mam z pewnością, ale co mi po nim? Nie rozumiem, jaką rozkosz ma sprawiać może. Ach, i nie myślę o nim wcale. Dalej, dalej, w drogę do szczęścia, do światła. Czuję w sobie wielką wiarę, chociaż i obawę razem. Co mnie znów czeka? Byle naprzód, prosto.
Posuwając się zwolną jak każdą ropucha, nasza znajoma znalazła się wreszcie na drodze, wzdłuż której po obu stronach ciągnęły się ludzkie mieszkania, otoczone kwiatowymi i warzywnymi ogródkami. Zatrzymała się na grządce kapusty, aby odpocząć trochę.
Co tu stworzeń na świecie, których nie znałam dotąd.
Mówiła sobie.
I jak ten świat niezmierzony, a jaki piękny! Nie powinien tylko siedzieć wciąż na jednym miejscu, kto chce go poznać, jak tu zielono.
Dodała wesoło, rozglądając się po główkach kapusty.
Wiem o tym.
Odpowiedziała gąsienica siedząca na młodej główce.
Mój liść jest tu największy, zasłania pół świata, ale mnie to nic nie szkodzi.
Zagdakały kury, zbliżając się do grzędy i obchodząc ją wkoło. Kogut szedł na czele, a że wzrok miał doskonały, z daleka ujrzał grubą gąsienicę na pomarszczonym liściu i dziobnął ją zaraz tak mocno, że upadła na ziemię i wiła się z bólu. Kogut spojrzał na nią naprzód jednym okiem, następnie drugim, gdyż nie wiedział, co to ma znaczyć i co może wyniknąć z takiego kręcenia.
To mimowolnie.
Pomyślał na koniec i podniósł głowę, aby ją dziobnąć raz drugi. Przestraszona ropucha pośpieszyła biedaczce na pomoc i znalazła się nagle przed dziobem koguta.
A to co?
Rzekł ptak zdziwiony.
Cóż za potwór! Nędzne stworzenie ma widać obrońców.
I odwrócił się pogardliwie.
Nie ma co się obijać.
Dodał jeszcze odchodząc.
Zielony jakiś okruch, a kręci się, jeszcze by mnie w gardle drapało.
Tak mądre zdanie przekonało od razu wszystkie kury i żadna nie spojrzała nawet na gąsienicę, oddalając się w stronę przeciwną.
A to się wykręciłam.
Zaśmiał się zielony robak.
Nigdy w niebezpieczeństwie nie trzeba tracić przytomności. Wiedziałam, że ich odstraszyć potrafię.
Z zadowoleniem spojrzała na żabę, ale zaraz westchnęła.
Cały kłopot, że teraz trudno będzie znowu na liść się dostać. Ha, cóż zrobić? I z tym przecież dam sobie jakoś radę. Nie od parady mam głowę na karku, ale gdzież on się podział?
Tu jest.
Rzekła ropucha ze współczuciem patrząca na słabe maleństwo.
Bardzo mi przyjemnie, że moją brzydotą dopomogłam pani w tej biedzie. Kogut widocznie przestraszył się mojej osoby.
Cóż to ma znaczyć?
Spytała dumnie gąsienica.
Sama się odbroniłam od koguta i pomocy od nikogo nie potrzebowałam. Ale jesteś rzeczywiście tak szkaradna, że niemiło patrzeć na ciebie. Proszę cię więc odejdź stąd i zostaw mnie w spokoju. Oto mój liść, zaraz się na niego dostanę. Dobrze mówi przysłowie, że naj, najlepiej w domu, każdemu naj, najprzyjemniej u siebie, ale muszę wejść trochę wyżej.
O tak, wyżej!
Powtórzyła z westchnieniem ropucha.
Każdy chce wyżej i ona czuje to takie wielkie pragnienie, tę tęsknotę, która mnie naprzód popycha. Tylko biedaczka w złym dzisiaj humorze i nie można się dziwić. Taki przestrach. Wszyscy dążymy naprzód, wyżej, wyżej.
I starała się podnieść głowę tak wysoko, jak pozwalała na to krótka, sztywna szyja. Na dachu chaty w gnieździe zaklekotał bocian, potem zaklekotała pani Bocianowa. Żaba wypukłe oczy zwróciła w tę stronę.
Ach, ci dopiero wysoko mieszkają.
Zawołała z zachwytem.
Kto by się tam mógł dostać?
Na podwórzu przed chatą stało dwóch studentów. Jeden z nich był poetą, drugi przyrodnikiem. Jednym pięknym słowem opisywał wszystko, co wzrusza, cieszy, boli lub zachwyca. Drugi we wszystkim szukał początku i prawdy. Oba byli dobrzy i, dobrzy i poczciwi chłopcy, chociaż za każdą rzecz zapatrywali się odmiennie.
Patrz no, jaka ropucha!
Rzekł nagle przyrodnik.
Pyszny egzemplarz, mam wielką ochotę włożyć ją do spirytusu.
Masz już dwie przecież w spirytusie.
Odparł poeta.
Kiedy taka brzydka, prawdziwy okaz.
Znajdziesz więcej takich, gdybyś wiedział przynajmniej, że znajdziesz w jej głowie ten bezcenny klejnot. No, kto wie, czy wtedy sam bym cię nie doradził otworzyć jej czaszkę.
Klejnot, ach ty poeto, zawsze wolisz baśnie od nauki i prawdy.
Nie.
Odparł poeta.
Prawda jest piękna, kochać ją muszę, ale sam powiedz, czyż to nie piękne podanie, że ropucha, ten najbrzydszy z naszych płazów, często ma w głowie klejnot niezmiernej wartości. W podaniach ludu nieraz kryje się myśl wielka i poetyczna. Czyż i ludzie tacy jak na przykład Ezop nie mieli?
Żaba nie słuchała więcej, nie rozumiała tej mądrej rozmowy. Poskoczyła dalej, nie wiedząc nawet, że szczęśliwie uniknęła śmierci w spirytusie. I zastanowiła się nad jednym słówkiem, które ją uderzyło.
I ci także mówili o klejnocie.
Rzekła do siebie.
Babka wie to dobrze i zna wiele rzeczy, bardzo jest mądra. Szkoda, że nic mówić nie chce. A co do mnie, cieszę się, że nie posiadam tego skarbu w głowie, bo mógłby mnie tylko narazić na nieprzyjemności.
Bociani gnieździe bocian przemawiał do dzieci, które ciekawie z góry wypatrywały studentów.
To są ludzie, najmądrzejsze na świecie stworzenia. Wiele rzeczy umieją, chociaż rozważywszy, co umieją bociany. Można się przekonać, że w niejednym ich przewyższamy. Mowa na przykład, bardzo są z niej dumni. Patrzcie tylko, jak prędko ruszają ustami. A jednak, moim zdaniem, co wart taki język, którego o dzień drogi już nikt nie rozumie. Bocian rozmówi się wszędzie z bocianem. Na północy, w Egipcie, na południu, w zimnych i ciepłych krajach. Wszędzie jednakowo wypowiadamy swoje myśli. To jest język. I latać ludzie nie mogą w powietrzu, jak my bociany. Wprawdzie urządzili sobie jakieś linie i drogi, których z szybkością mogą przenosić się z miejsca na miejsce. Ale po pierwsze, co to za wygoda i co za porównanie z naszym lotem? A po wtórej, ileż widziałem wypadków, roztrzaskanych pociągów, pozabijanych ludzi, brrr, aż mnie mrowi po dziobie przechodzi. Zresztą świat bez ludzi mógłby się obejść zupełnie. My nie odczulibyśmy wcale tego braku. Byle tylko zostały żaby i robaki.
To mi mowa!
Rzekła ropucha, która wysłuchała jej z wielkim podziwiem od początku do końca.
Bocian jest najmądrzejszą istotą na świecie, a jak wysoko mieszka, nikogo jeszcze tak wysoko nie widziałam. I pływać może w powietrzu.
Zawołała zdumiona, widząc, jak wzniósł się z gniazda
Z rozpostartymi!
skrzydłami. Tymczasem w gnieździe pani Bocianowa zaczęła opowiadać dzieciom o Egipcie, gdzie się miały udać na zimę. Mówiła im o długiej, dalekiej podróży, o rzece, która kraj cały zalewa i zostawia muł niezrównany, pełen przewybornego pokarmu.
Ropucha słuchała z wielką ciekawością tych opowieści nowych, a zachwycających.
Muszę się dostać do Egiptu.
Pomyślała.
Muszę poznać ten kraj cudowny. Tyle rzeczy na świecie jeszcze jest do poznania. Żeby mnie tylko bocian zechciał zabrać. Tak bym mu była wdzięczna. Ach, wiem, że się dostanę w ten lub inny sposób, bo wszystko mi jakoś wiedzie się na świecie. Wierzę teraz, że wszystko tutaj zrobić można, jeśli się szczerze pragnie jak ja, całym sercem. O! Wolę to pragnienie moje nieskończone, które mi rozkosz sprawia, niż najdroższy klejnot.
Nie domyślała się, że to pragnienie, które ją naprzód i wyżej pociąga, że ta tęsknota do rzeczy nieznanych, wielkich i pięknych jest właśnie klejnotem, który jaśniał w jej głowie blaskiem siły i radości. Nagle tuż obok siebie ujrzała bociana, który otworzył dziób, aby ją porwać.
Więc marzenie spełnione!
Dziób zamknął się mocno, wiatr zaświszczał w uszach, ból przeniknął ciało, ale leciała w górę, może do Egiptu, wyżej i wyżej. Z oczu jej trysnęły promienie iskier, a z paszczy szerokiej wyrwał się krótki okrzyk. I ropucha nie żyła. Z ciała uleciało życie, z oczu trysnęły iskry. Gdzież są teraz? Zabrały je jej promienie słoneczne, zabrały drogi klejnot z głowy ropuchy i dokąd go zaniosły? Pyta o to poety. On jeden tylko widzi i rozumie tą tajemnicę. On ci powiedzieć może, on ci odpowie w baśni, a wiesz, co odpowie?
Szukaj go w słońcu!
Szukaj, choć blask cię olśniewa.
Nie wszystko widzieć możemy oczyma ciała naszego, ale kiedyś, kiedyś ujrzymy może cuda.
Które dziś przeczuwa tylko tęsknota jakaś i pragnienie.
Ukryte niby klejnot tajemniczy w duszy człowieka.
Koniec!